Suwnica kompaktowa serii FSB to kompletne i przenośne urządzenie transportu bliskiego zaprojektowane do podnoszenia i opuszczania ładunków, m.in. w studniach, zbiornikach, silosach, dachach, szybach wind, gospodarce wodno-ściekowej i wielu innych. FSB może być również wykorzystywane do celów ochrony osobistej jako składnik asekuracyjny przed upadkiem z wysokości. Wózek współpracujący z suwnicą FSB, dzięki możliwości jego otwarcia, można łatwo założyć lub zdjąć z belki. Podstawowe wyposażenie suwnicy to belka, która może mieć 2, 3 bądź 4 metry długości w komplecie z wózkiem zewnętrznym przeznaczonym do podnoszenia towarów lub do stosowania jako punkt kotwiczący zgodny z normą EN 795 typu A. Na jednym końcu belki znajduje się koło skrętne, zaś na drugim dwie rolki. Rozwiązanie to ułatwia przewożenie suwnicy po jej złożeniu do pozycji transportowej. Dwa całkowicie odłączalne od belki łączniki, które są elementem pośrednim pomiędzy belką a podporą. Każdy łącznik wyposażony jest w rolkę do prowadzenia liny roboczej. Dwie podpory, lewa i prawa, serii 01. Połączone na stałe z łącznikami. Podpory mają się obracać względem łącznika w ograniczonym zakresie kątowym. Najmniejsza wysokość robocza pod belką dla podpór 0,1 to 1,90 m, największa zaś 3,10 m. Podpory wyposażone są w wielostopniową regulację wysokości oraz koła skrętne z hamulcem o średnicy 80 mm, oznaczone symbolem W3 z niebrudzącą poliuretanową bieżnią. Podpory wraz z łącznikami oraz belką mogą być przechowywane i transportowane oddzielnie. Po połączeniu podpory wraz z łącznikami i belki przy pomocy sworzni automatycznych uzyskujemy jednolitą konstrukcję, którą można niezwykle łatwo transportować dzięki specjalnej konstrukcji belki wyposażonej w rolki i kółko obrotowe. Dodatkowo zastosowano komplet taśm do spinania urządzenia na czas transportu i specjalną taśmę zamocowaną na stałe do jednego z łączników umożliwiających ciągnięcie urządzenia w pozycji transportowej. Dopuszczalne obciążenie robocze do pół tony, współczynnik bezpieczeństwa dla obsługi ładunków 2,1 do 1. Zabezpieczenie pracowników, ochrona dla dwóch osób jednocześnie, współczynnik bezpieczeństwa dla ochrony osób 10 do 1. Komponenty urządzenia wykonane są głównie ze wzmocnionych stopów aluminium, stali nierdzewnej, poliamidu oraz stali ocynkowanej. Do instalacji urządzenia nie są potrzebne żadne dodatkowe narzędzia. Poszczególne elementy łączone są przy użyciu sworzni automatycznych. Urządzenie FSB wyposażone w wózek zewnętrzny może być stosowane do obsługi ładunków o maksymalnej wadze określonej przez dopuszczalne obciążenie robocze znajdujące się na belce. Na jednej belce można korzystać z więcej niż jednego wózka zewnętrznego jednocześnie.
Suwnica FSB może być stosowana do podnoszenia ciężarów z wyciągnikami łańcuchowymi oraz z urządzeniami serii RUP 502 ET. Zestaw do obsługi ręcznych towarowych wyciągarek korbowych. Zestaw ten obejmuje następujące komponenty. Dwie rolki do prowadzenia liny roboczej wyciągarki KSB 100 330, rolka zamontowana do podpory, KSB 100 310, rolka zamontowana do belki. RUP 502 ET mocowaną do blachy bocznej podpory. Zapraszamy również na naszą stronę internetową, gdzie znajdą Państwo więcej informacji o suwnicy FSB oraz o pozostałych produktach firmy PROTEKT. Dziękujemy za uwagę.